Dzisiaj jesteśmy tacy szczęśliwi, dlatego że bliźniaki przyjadą do naszego domu na nocowanie. Amelka ich zaprosiła, więc bardzo się cieszę, dlatego że bliźniacy to są teraz jej nowi przyjaciele, bo oni są w tym samym wieku, więc bardzo się cieszę, że Amelka ma nowych przyjaciół w swoim wieku.
Jej, jej, jej!
Uhu!
Będziemy mieć nocowankę, aha!
O, już przyszli, zobacz, oni chyba wybiegli z samochodu <laughs> tej mamy. Cześć, zapraszamy was, wpadajcie do nas, wejdźcie.
Zapraszam! Hej, no chodźcie, nie wstydźcie się, przecież już się znamy.
A, no właśnie, my się znamy, tyle razem przeszliśmy. Chodźcie, wejdźcie i dzisiaj zrobimy fajne nocowanie. Widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, jeśli się cieszycie, że wreszcie udało się rozwiązać zagadkę z bliźniakami. Uhu! I teraz mogą nas odwiedzać, bo ta mama szuka sobie teraz nowej pracy. I dzięki temu, że może u nas zostawić bliźniaków, może jeździć na rozmowy i może szukać pracy. Ona chce zacząć nowe życie. Ja się mega cieszę, że mogę jej w tym pomóc. Cześć maluszki, juhu! Amelko, ale wy super wyglądacie!
Ale jesteśmy razem wszyscy, jesteśmy szczęśliwi!
Przyjaciele, najlepsi przyjaciele, poznali się w takiej przykrej sytuacji się poznali, bo Amelka też miała różne przejścia i bliźniacy mieli różne przejścia, ale wszystko jest dobrze, juhu!
Przyjaciele na zawsze! I możemy się cieszyć i super spędzać czas. A od czego możemy zacząć nasze nocowanie, mama?
No, właściwie to jest jeszcze wcześnie, bo dopiero jest ranek, więc macie cały dzień i całą noc dla siebie. No nie wiem, Amelko, co byś chciała zrobić.
Czasu!
Na pewno jakieś fajne piżamki będziecie musieli sobie ubrać, na pewno coś znajdziemy i zrobimy sobie taki wieczorny nocowanie, takie wieczorne, ale też będziemy oglądać filmy i tak dalej, więc będzie się działo.
Może ja się najpierw zapytam gości, cześć, a może jesteście głodni albo chce wam się pić, bo ja mam tutaj przygotowane zimne napoje.
No właśnie, Amelko, bo ty możesz poczęstować kolą twoją ulubioną, chyba się podzielisz, co?
Właśnie chcę poczęstować, bo ja chcę być miłym gospodarzem, tak jak mnie uczyłaś.
Tak, i mamy tutaj tylko 4 miejsca, ale nie obawiajcie się, dlatego że ja zaraz wyciągnę więcej tutaj krzesełek i jeszcze jeden stoliczek, żeby każdy mógł sobie porządnie usiąść i sobie zjeść coś dobrego. Zapraszam, tutaj będzie kolejny stoliczek, możecie usiąść, ja zmienię kolor na taki biały i proszę bardzo.
Mama, wszystkim się chciało pić.
O, wszystkim się chce pić, ale słodziaki. Ej, bo jeszcze się uzależnią od Coca-Coli jak ty, Amelko.
Wszyscy panowie coli, pijcie, pijcie kolę, tak, ona dobra.
Kola, kola, niam, niam, niam. Zaraz coś tutaj podam pysznego do jedzonka. Jakieś tutaj umiejętności mam. Czekajcie, tutaj zaraz do piekarnika. Może tosta ktoś chce albo coś, jakieś smoothie.
Ja lubię, ja lubię, ja Wszystko, co ty robisz, mama.
U, Amelka, Krysia oraz bliźniaki, tutaj Kubuś i pięcioraczki. A dla mnie nie ma miejsca. Ale to nic. Ej, a w ogóle gdzie jest Milo? O nie, on znowu sobie poszedł na jakieś wędrówki, pewnie. Dobra, niedługo wróci. Dobra, już podaję jedzonko.
Milo może poczuł jakąś dziewczynkę i ją pobiegł do koleżanki.
O, dziewczynkę jakoś poznał. Masz rację, na pewno. Okej, tutaj rozdaję. Proszę bardzo.
Jakie pyszności, mama!
Proszę bardzo dla was. O, tutaj Kubusiu, tu ci bardziej postawię.
Ty to sama zrobiłaś?
Okej. O nie, przepraszam, pięcioraczki usunęłam wam. <laughs> O, sorry, pięcioraczki, bo chciałam wam postawić. Ja już stawiam, sorka. Sorka, tak nie miało być. Ups, dobra, ja nie jestem najlepszą gospodynią, ale już zaraz wszystko będzie pod kontrolą. Dobra, teraz dostaniecie jedzenie, ja usunęłam im stół. To był taki psikus specjalnie, Amelko, żeby rozbawić bliźniaków, chyba się śmiali. <laughs>
Tak, a tu nawet jest chyba krzesełko dla mamusi.
Dobrze, ja sobie gdzieś zaraz tutaj usiądę, ja jak zwykle sobie oczywiście zjem w locie, czyli tutaj sobie przy blacie zjem, ale słuchajcie, jak zjecie oczywiście posiłek, to pojedziemy sobie na zakupki i kupimy jakieś przekąski na wasze nocowanie, a potem będziemy mogli udekorować.
Chipsy możemy?
No, chipsy, coli więcej, żelki, może jakieś krakersy. Ja zrobię tortilkę wam na wieczorek i będzie pysznie. Smakuje wam?
Ale ekstra, tak, mama, to jest najpyszniejszy kurczaczek. O,
O, to się cieszę, że wam smakuje.
taki dobry kurczaczek. Wszystkim smakuje, nawet bliźniakom.
Tak, pamiętajcie, żeby wszystko dobrze i ładnie zjeść, tak do końca. Okej, no to jeśli się już najedliście, no to możemy pojechać na te zakupy, co?
Dobra, mama, a czym pojedziemy, bo ty masz trochę dużo dzieci.
Ja nie wiem właśnie, czy my się zmieścimy do mojego autobusu. Ej, serio.
Ja mogę wziąć bliźniaka na ręce, to jest na kolanka.
Ej, ale spróbujmy, zobaczymy sobie, czy zmieścimy się do autobusu.
Chodźcie wszyscy!
Ej, takiej ferajny to ja nie miałam jeszcze.
Chodźcie, idziemy!
Co to za gromadka?
Patrzcie, jaka gromada biegnie!
<laughs> Wszyscy biegną, co to jest za gromada?
Wszyscy!
Ile dzieciaków ja mam, ja cię kręcę. Dobra, wiecie co, ciężko ich okiełznać, ale na razie się słuchają, bardzo dobrze. Okej, sprawdźmy sobie ten autobus, czy rzeczywiście...
Ja wzięłam na rączki mojego przyjaciela.
No, spróbujcie się zmieścić, okej? Dawajcie, zobaczymy, czy będzie jakieś wolne miejsce.
Krysia!
Krysia, wsiadaj!
Krysia, chodź na...
Nie chcesz jechać? Oj, dobra.
Udało się! Ej, mama chyba nawet...
Ej, jest nawet jeszcze wolne miejsce chyba.
Patrz, chyba nawet nie muszę go mieć na rączkach, patrz.
Ej, ale nie ma wszystkich pięcioraczek chyba, czy są? Nie, są.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jest Kubuś.
Jest!
Mama, wszyscy jesteśmy i jeszcze są dwa miejsca, czyli mogę jeszcze mieć dwie nowe przyjaciółki.
Ej, Amelka, czemu ty <laughs> leżysz na tej najezdni? Czy ty siedzisz w autobusie?
Czemu leżę? Ja siedzę.
<laughs> To ja tego nie widzę, widzowie, zobaczcie. Coś jest zbugowane.
Przejedź!
<laughs> Jak to wygląda? Dobra, jedziemy.
Ej, uważaj tylko! Czyli ja nie jadę z tobą?
Ej, to są jakieś czary normalnie. To chyba jeszcze po tej wiedźmie zostało, że jakieś czary są.
O nie, to przez tą książkę, bo ja ją czytałam przez snem i pewnie coś
Nie możesz czytać tej książki, to już zabronione.
Ja nic nie czytałam, to był żarcik.
Dobra, chodźcie, idziemy. Kupujemy przekąski na wasze nocowanie.
Ej!
Uhu! No dobra, Amelko, co myślisz, co będzie najlepszego? Ej, halo, pięcioraczka, czy ja muszę ciebie wozić wózkiem? Ty już jesteś chyba duża.
Duża dziewczyna!
Duża dziewczyna, dobra, bierzemy może takie coś. O, dobra, bliźniaczka do mnie tutaj wskoczyła, ty możesz sobie tu siedzieć, jedziemy, brum, brum, brum. Mleko może kupię, może zrobimy coś fajnego, lody się przydadzą.
O, tu są chlupki, wszystkie chipsy ja chcę, o tak.
O, Doritoski, one są przepyszne, Doritoski, bierzemy niebieskie.
Mhm. Ja mam też czekoladki, ale mam dużo rzeczy w koszyku, normalnie cały koszyk.
Amelko, kto za to zapłaci? Wiecie, żeby kupić przekąski dla tylu dzieci. Poczekaj, musimy to policzyć, czyli tak, pięcioraczki to jest piątka, Kubuś, Amelka to już jest 7 oraz bliźniaki, czyli Liam i Lia to jest 9, a ja jestem 10, czyli nasza rodzina liczy aktualnie 10 osób.
Wow.
Co jest?
A ja mam pełen koszyk, czy ja mogę to wszystko kupić?
Możesz, dobra, możemy zaszaleć. A co tam, czekajcie, tylko kartę wyciągnę.
A, dobra, fajnie.
Uwaga, pyk. Halo, chcę zapłacić.
I ile zysk?
Halo, chcę zapłacić.
Ej, nie wjeżdżajcie.
Ej, przepuśćcie mnie. Przepuśćcie mnie, dobra. O, dobra, zobaczcie, idealnie.
Ale dużo kasy poleciało.
Leci mnóstwo kasy. Dobra, już chyba zapłacone.
Ile ty tam tego zapłaciłaś? Jakiś milion robuxów?
Milion robuxów może nie, troszkę mniej. <laughs>
Bo ja to się tak myślę nie znam na pieniążkach.
A few moments later.
Posprzątane tu już jest. Dobra, elegancko. Teraz jeszcze tutaj muszę trochę zetrzeć. Okej, pięcioraczki, no idźcie tam dekorować. Dziękuję, że już zabrały te światełka swoje. Ja nie chcę tutaj światełek. Ja chcę mieć spokój, dobrze? Okej, tu jeszcze trzeba, no trzeba trochę odświeżyć ten dom po tych całych wojażach z wiedźmą.
La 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 la, ale tu się robi pięknie.
Dobra, ja tutaj zamknę. Oczywiście, że... Ej, czekajcie, tutaj klikam i zobaczcie, mamy zasłonięte, nikt nas nie będzie podglądać, już jest naprawdę ciemno. Okej, o dziękuję, bliźniaczka mi pomaga, ty odkurzasz, ale ty jesteś fajnie wychowana, normalnie elegancja, Francja, wszystko potrafisz, dobrze. No okej, okej, tutaj nawet ozdobiliście sobie, idę zobaczyć do mojego pokoju. No nieźle. Jak wy macie tu...
Jak ci się
Wow, ale macie super! Ej, fajnie, tak delikatnie, różowo, a bliźniacy chyba lubią kolor niebieski, tak mi się wydaje, co?
To ja im też zrobię troszeczkę tutaj niebiesko.
Ale ładnie. I co wy macie zamiar się malować? Robić sobie make-up?
Ja pożyczyłam trochę twoich malowideł.
No dobra, to ja mam świetny pomysł, Amelko, że będziecie mogły mnie wymalować dzisiaj.
Jaki?
No, będziecie mogły mnie wymalować.
Ja chcę pierwsza, ja pierwsza, ja pierwsza, ja zajmuję miejsce, ja pierwsza, ja pierwsza, ja pierwsza.
No dobra, zgodzę się, bo tyle rzeczy się działo, że już się zgodzę. Dobra, uwaga.
Ej, mama, ty będziesz najpiękniej pomalowana.
Ja będę jak diwa normalnie, diwa!
Tak, proszę tutaj siadać, proszę pani, proszę tutaj siadać.
Dobra, dobra.
Dobrze. Co tutaj się robi? Krysia, ty się trochę malujesz, ty mi trochę podpowiedz, czekaj, co ja mam tu wziąć?
<laughs>
To mam zabrać? Dobra, Krysia mi dała. Chodź tutaj, mama.
Dobra, będzie szminka jakaś.
Okej, tutaj trochę, a to można też na oko?
Uuu. Na oko, no nie wiem, ale no dobra, możesz robić co chcesz, niech wam będzie.
Okej, o, tutaj ci taką kreskę, dobra. Krysia, masz coś jeszcze, bo ja tu się nie znam na tych kosmetykach. Co takie coś mam wziąć, ale co się tym robi? Wow, jaki fajny pędzel! No dobra.
<laughs> Wow, jak ładnie, Amelko, ja nie wiedziałam, że ty masz taki talent.
Tutaj, o, damy tak. A tutaj trochę nałożymy, okej. O, i tu na policzkę, okej, aha.
Dobra, ja nie patrzę. Mogę już zaraz na siebie zobaczyć?
Dobra, daj mi jeszcze 10 sekund, tutaj domaluję.
Dobra, no.
Okej. Czekaj, jeszcze tutaj poprawię tą szminkę.
<laughs> Amelko, pamiętaj, żebym ja dała radę to zmyć, bo my mamy dzisiaj nocowanie, ja muszę się zaraz w piżamkę jakąś ubrać.
Dobra, dobra, mama. No jeszcze musimy w ogóle wszyscy iść się wykąpać, żeby ubrać nowe świeże piżamy.
O tak, właśnie.
Musimy wszyscy umyć ząbki i wszystko. Dobra, mama, dla mnie jesteś piękną księżniczką.
Już gotowe? Uwaga, uwaga, patrzę na siebie, a w tym czasie Amelka jeszcze maluje swoje siostry. Uwaga, widzowie, patrzcie.
Wszystkich ładnie pomaluję.
Wow! No, nawet, nawet.
A tutaj ci trochę pudlu. Pokaż mi się, mamo. Jak mi
Nawet, nawet trochę te brwi jak takie kreski, ale nie jest źle.
Ale jesteś laska!
Amelko, ty masz talent, normalnie fach w ręku, ale dobrze, że Krysia ci podpowiedziała, bo Krysia ma te zdolności. Dobra, to...
Krysia też umie makijaże.
Ale fajnie takie nocowanie, że można się, wiecie, pomalować i tak dalej. A Kubuś ciebie chyba nie wymaluje. <laughs>
Chodź, Kubuś, chodź, Tutaj! Chodź szybko, nie uciekniesz!
<laughs> Amelka maluje Kubusia! Nie no, on chyba nie lubi. Ej, słuchajcie.
Chodź, chodź!
Słuchajcie, zaraz wam naleję wody tutaj. Wbijajcie. Chodźcie, chodźcie pięcioraczki. Chodźcie, Amelko, bliźniaki, zaraz musicie się wykąpać. Jak ty wyglądasz, Zuzanna! Jaki ty masz makijaż? Patrzcie, Zuzia, co ty masz za make-up? Oszalałaś.
Ale co, że przesadziłam trochę?
Zuzanna. Zuzanna przesadziła, naprawdę, ale Oliwka ładnie.
Trochę za dużo jej dałam tusu do rzęs. Kubusia trochę pomalowałam, mama.
A Krysia też ma tu... Ej, co ty, Krysia?
A zobacz Kubusia.
Nie, no masakra. Co? No zwariowałaś chyba co? Kubuś! Co ty mu tam poprawiasz co chwilę mu się... Nie no, masakra, ona Kubusia nawet pomalowała, że on się dał na to nabrać, no ja nie wierzę w to.
To wszystko się zmyje, jak weźmiemy kąpiel.
Dobra, to słuchajcie, mam świetny pomysł. Na 3, 2, 1 wszyscy biegną się kąpać!
Dobra, dobra, robimy wyścig.
3, 2, 1, kto pierwszy pod prysznicem?
Pierwsza, pierwsza, pierwsza.
Ej, ale pięcioraczki, wy też musicie iść, a nie. Dawajcie, idźcie się też kąpać. One nie chcą iść się kąpać, bo mają makijaż.
Mama, bo one lubią, jak ty im myjesz włoski, chodź.
Dobra, idę też. Wszyscy pod prysznic, zapraszam! Proszę bardzo,
Trzeba zmyć te makijaże.
proszę się kąpać wszyscy, <laughs> patrzcie.
Ciuru, buru, ciepła woda, tererere, wszyscy się malują.
Ile osób pod prysznicem? <laughs> Malują mnie? Chyba myją.
Już się nie malujemy!
Amelko, ty chyba jesteś zmęczona już, mi się wydaje. Ej, zostawcie mnie.
Nie, nie jestem zmęczona, ja będę całą noc nie spała.
Okej, dobrze, zobaczymy sobie. Patrzcie, jak się ciapają tutaj bliźniaki w wannie, pięcioraczki pod prysznicem. Dobra, słuchajcie, to teraz... Co się tutaj stało? Ktoś się przewrócił, uważajcie na siebie. Ubierzcie piżamki, dobra? A ja przygotuję tutaj telewizor. Dobra, telewizor już wisi, a wy już jesteście ubrane w piżamki, ubieracie się, dobra, to jeszcze poczekam, a ja idę w tym czasie, ja się może ubrać, tylko pójdę tutaj, bo tam nie ma miejsca w tej łazience. No dobra, widzowie, ja już jestem gotowa, tak wygląda moja piżamka i idę do dziewczynek zobaczyć. O, już gotowe są dziewczyny.
My jesteśmy czyściutkie, pachnące i w nowych...
Uuu. Wykąpane, zęby umyte?
Mama, ale my jeszcze chcemy chipsy zjeść.
No to dobrze, tak tylko to było podchwytliwe pytanie.
No dobra, a możemy coś pooglądać sobie?
<laughs> Możecie, oczywiście. I teraz tak, włączamy sobie TV. Ale czekajcie, bo tutaj woda jeszcze leci. Nie można marnować wody.
A, kto nie zakręcił? Co zakręcać?
Kto się ostatni kąpał, ten nie zakręcił.
No właśnie, to nie byłam ja.
Dobra, to teraz tak, ja sobie tu siadam razem z wami elegancko i patrzcie, oglądam jakiś film może o pieskach, czy co oglądamy?
O, ja lubię, patrz, jakie ja mam kapciuszki nowe, to są właśnie pieski, patrz mama, patrz, widzisz?
Ale super masz kapciuszki, Amelko.
Ja lubię bardzo pieski i lubię jamniczki i lubię labradorki i wszystkie pieski są kochane i Milo też jest kochany.
O, mi się trochę oczy zamykają. Tak, tak, możecie sobie jeść popcorn, tak, już zaraz przyniosę. Już idę po popcorn, zaraz przyniosę, no.
Jej, ale super!
Mam popcorn, przyniosłam, mam popcorn, weźcie sobie.
O, super, ja trochę chcę.
Niam, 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 możecie się poczęstować.
Ale pyszny.
Fajnie.
Pychotka.
Jak się czujecie, bliźniacy? Liam, Lia, jak się czujecie? Wszystko w porządku?
O, właśnie.
Podoba wam się? Jak się czujecie? O, Kubuś, jaką fajną masz piżamkę. Zgasimy światło. Oczywiście zaraz zgasimy. A czekaj, tutaj jest Liam. Jak się czujesz? Bo ja widzę, że chyba wszystko w porządku z nimi. Bawicie się dobrze?
Oni się chyba tak nie wstydzą. Mi się wydaje, że jest okej, ale niech może lepiej powiedzą.
No, już się tak nie wstydzą, już się tak przyzwyczaili. Tak, oni się cieszą. Jest! O! Jeszcze im zostało trochę z tej mowy angielskiej, co nie, Amelko?
Ale oni się uczą, coraz więcej ładniej mówią po polsku, bo ja też z nimi ćwiczę.
Tak! Ej, ale wy chcecie tańczyć, ja jestem zmęczona, to już ten wiek, że mi się chce spać.
Mama, dopiero się zaczęło nocowanie! Przecież dopiero co się zaczęła impreza!
A, dobrze, dobrze, no to bawcie się, tańczcie, ja tutaj sobie tylko chwilę się położę, dobra? A wy się tam... Wyście tam bawcie.
Ekstra! Jej, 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 jej! Wszyscy tańczą!
Wow, jaka to jest impreza! Tak, tak, ja się chwilę tylko zdrzemnę, takie 15 minut. Musicie mi przeszkadzać. No weźcie się, pobawcie.
Jej!
I tak wygląda nasze nocowanie. Ja już jestem stara i nie mam siły, naprawdę. Amelko, ty też nie masz siły, czy masz nadal siłę?
Ja mam siłę, ja tu będę całą noc się bawić, tańczyć i wszystko robić!
No dobra, to też z wami chwilę potańczę, już nie będę taka, ale ja przypominam, że ja wstałam dzisiaj pierwsza i to bardzo wcześnie, bo musiałam przygotować wszystko na przyjazd bliźniaków, więc ja wstałam pierwsza.
A ja wstałam druga! A ja wstałam druga, bo mi obiecałaś, że przyjadą bliźniaki i się tak cieszyłam, że nie mogłam spać normalnie.
No dobra, dobra, to niech ci będzie. Okej, no to potańczmy trochę jeszcze, obejrzymy sobie jakiś fajny film, poopowiadamy sobie straszne, albo wiecie co, nie będziemy opowiadać strasznych historii, bo już straszna historia nam się przytrafiła ostatnio, prawda?
Tak, mama, masz rację, teraz tylko wesołe.
No i super, dobra, idę do was, siadamy i sobie pogadajmy o czymś. Właśnie niedługo wracamy do szkoły. Znaczy wy.
Mama, weź, co ty o szkole, są Wakacje teraz.
<laughs> Co ja o szkole gadam? No dobra. Dzięki widzowie, że oglądaliście. To była pierwsza nasza wspólna noc z bliźniakami na nocowaniu, który zorganizowała Amelka <clears throat> z moją drobną pomocą.
Tak, ja jestem organizatorką. Tak, tak, bardzo dobrze powiedziałaś. A organizatorka?
Wszyscy chyba się super bawili. Także dzięki, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Napiszcie, czy chcielibyście jeszcze taki odcinek.